Najefektowniejszym elementem rewitalizacji Centrum Końskich będzie powstanie rynku. Wczoraj w Bibliotece Publicznej zaprezentowano projekty, w tym ten, który zwyciężył w konkursie przebudowy centrum. Założeniem konkursu było wyłonienie projektu, który przywróci okolicom obecnego skweru funkcję rynku, swoistego serca miasta, a zarazem nie zniszczy miejskiej zieleni. Zwyciężył pomysł krakowskiego studia projektowego Narada, autorstwa Wojciecha Michałka. Projektant chciał powiązać rynek z Parkiem Tarnowskich i jego obecnym wyglądem. Fontanna w centrum ma symbolizować źródło życia. Rynek ma nie tylko wyglądać, ma też spełniać funkcje rekreacyjne, być miejscem spotkań dla młodszych i starszych, a także placem, na którym rozgrywać będą się miejskie uroczystości.
Plac musi być tak skonstruowany, żeby panu zabełtać w głowie, żeby pana zatrzymać. I on musi mieć znowuż te relacje i ten ruch okrężny i ten ustawienie odpowiednich artefaktów dookoła, czy artefaktów, mówię, tych czynników determinujących funkcję, żeby tam człowiek chciał zostać. Czy to będzie dziecko z mamą wokół fontanny, czy to będzie ktoś, kto się zatrzyma przy stoliku szachowym, czy ktoś, kto położy się na betonie, bo jest gorąco i może leżeć, jak w Bolonii się wygrzewają ludzie na placu, bo jest ciepło, ale nie na tyle, to znaczy nie jest na tyle złe warunki, żeby nie można przenocować i tam się nocuje właśnie pod gołym niebem. I to jest ten klimat włoskiego placu, który nie wychładza się, on cały czas funkcjonuje, jest takim forum miejskim, jest no jakby w funkcji mieszkania to jest salon, to jest, tylko że nie ma telewizora.
Ten salon, jak określił go twórca projektu, ma zacząć powstawać na początku przyszłego roku. Wcześniej jednak na skwerze odbędą się roboty wykopaliskowe związane z ekshumacją zwłok żołnierzy niemieckich. Okupanci podczas wojny w tym miejscu urządzili sobie cmentarz.
Nie wiemy, co znajdziemy pod ziemią w centrum kilkusetletniego miasta. Różne rzeczy mogą tutaj spowodować wstrzymanie robót dla potrzeb prac archeologicznych czy innych związanych z infrastrukturą miejską, której do końca nie jesteśmy pewni.
Warto więc być ostrożnym, oceniając realną datę przebudowy centrum. Póki co mamy projekt wyłoniony z konkursu, do którego początkowo zgłosiło się aż 65 pracowni, a 19 z nich wysłało swoje plany rewitalizacji. Konkurs był konieczny, ponieważ z powodu zbyt skomplikowanej operacji do wykonania miasto nie mogło rozpisać zwykłego przetargu.
Kiedy nie wiemy dokładnie, czego chcemy, to musimy najpierw rozstrzygnąć, jakie rozwiązanie jest najlepsze. I konkursy robi się, tak jak to ustawa mniej więcej definiuje, że w sytuacjach, kiedy nie da się opisać przedmiotu zamówienia, kiedy tych czynników, które nam determinują, co jest przedmiotem zamówienia, jest na tyle dużo, że trzeba jakby rozważyć i właśnie taki tryb konkursu, kiedy się mówi uczestnikom, jakby macie wolną rękę.
Wspomniany zwycięzca Wojciech Michałek otrzyma 25 tysięcy złotych, a także możliwość wykonania pełnej dokumentacji projektu, a ta może być warta kilkaset tysięcy. Jak przebiegał wybór najlepszego projektu?
Po pierwszej części obrad Mieliśmy podzielone na tą część, która przechodzi dalej jakby do analizy, będzie jakoś tam brana pod uwagę w wyróżnieniach i nagrodach, i tą część, która została, no nie spełniła tych wymogów komisji. W drugim dniu obrad ponownie, bo to było po tygodniu, te obrady były przeprowadzane, ponownie przeprowadzono przegląd wszystkich prac, czy jednak nie zauważono jakichś rzeczy, które umknęły po prostu w pierwszym dniu. No i po długich obradach, bo to naprawdę były długie, szczególnie jeśli chodzi o te wyróżnienia i już same nagrody, no, analizy pod wieloma kątami, bo to nie jest tylko jakaś analiza pod kątem pomysłu, czy pod kątem jakiejś idei architektonicznej. To było analizowane pod kątem realizacyjnym, kosztowym, komunikacyjnym, urbanistycznym, tutaj ekologiczno-dendrologicznym, więc to naprawdę te prace, które przeprowadza sąd konkursowy, są dosyć skomplikowane i trudne. Między pierwszą a drugą nagrodą były wahania, tak? To były te dwie prace, które się wyróżniały, ale nie było jakiegoś takiego wyraźnego zwycięzcy. Za drugim razem, w czasie drugiego dnia obrad, no już ten przewaga tutaj tego pierwszego miejsca się uwidoczniła.
Oprócz Piotra Buśko, który reprezentował katowicki oddział Stowarzyszenia Architektów Polskich, w jury znaleźli się m.in. Artur Hajdarowicz z kieleckiego magistratu, artysta i fotografik z Końskich Wiesław Turno oraz burmistrz Końskich Krzysztof Obratański.
Co do zwycięskiego projektu, on w mojej opinii dosyć szczęśliwie łączy główne idee, które przyświecały konkursowi, więc ideę odtworzenia historycznego rynku, ale bez zaniechania jakby takiego akcentu pójścia krok w współczesność czy nowoczesność. My odzyskujemy wspólną przestrzeń charakterystyczną dla miast w całym okresie ich istnienia, ale ta przestrzeń jest zaaranżowana po nowemu i pozwoli na to, żeby w sposób bardzo uniwersalny, wieloma funkcjami wzbogacić życie miasta, jego mieszkańców w oparciu o tę wspólną, odzyskaną przestrzeń.
Wiadomo już, że zwycięski projekt będzie jeszcze przekształcany. Sąd konkursowy zwrócił uwagę na fragmenty szkicu, które należy dostosować.
Nie same detale o tym przesądzają, tylko właśnie całość. Te detale, nawiasem mówiąc, nawet w zwycięskim projekcie budziły pewne kontrowersje i stąd dosyć długa lista zaleceń pokonkursowych, a więc Skupienie się na detalach prawdopodobnie nie przyniosłoby rozwiązania.
Wszystkie 19 projektów, a także ten ukazujący, jak za kilka lat będzie wyglądać Centrum Końskich, można będzie przez cały kwiecień oglądać w Bibliotece Publicznej znajdującej się w Parku Miejskim.
Od dzisiaj wiadomo już, kto jest zwycięzcą i dla mieszkańców miasta oznacza to to, że przez cały kwiecień, do końca kwietnia będą mogli odwiedzać tę wystawę, naocznie przekonać się o wartości tych prac, no poznać też werdykt jury, mogą rozsądzić, czy zgadzają się, czy nie, ale wystawa jest bardzo ciekawa, ponieważ zawiera wszystkie 19 prac, wszystkie wizualizacje najciekawsze, które powiesiliśmy w naszej galerii.